Kiedy jesteśmy na jakimś przyjęciu, na przykład na pysznym obiadku u mamy albo u babci, to w pewnym momencie dochodzimy do takiej sytuacji, że jesteśmy już tak najedzeni, tak nasyceni i niektórzy mówią, jestem tak pełen, że jeszcze bym coś zjadł, ale już nie mam <laughs> miejsca w żołądku, ale moje oczy by jadły. To nam bardzo wyraźnie pokazuje, że serce człowieka jest nienasycone, jeżeli próbujemy zapełnić je tylko jakimiś rzeczami materialnymi, nawet najbardziej przyjemnymi. I dlatego Słowo Boże przez te pytanie Jezusa, cóż za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł, to właśnie Słowo Boże mówi nam tak, że serce nasyca się poprzez umiarkowane zaspokajanie swoich pragnień. A więc Boży umiar nasyca serce. I właśnie w tym duchu komentował między innymi te słowa taki pustelnik z IV wieku, święty Marek Eremita, który mówił, że jeżeli nasycisz jedno pragnienie, to za chwilę chcesz mieć kolejne. I potem jeszcze kolejne, kolejne. I to dotyczy nie tylko jedzenia, bo kupisz sobie jeden samochód, a za kilka miesięcy zobaczysz, że jest nowszy model i ma go akurat twój sąsiad, ty myślisz, ojej, a ja też może bym chciał mieć taki, prawda? Jakiś licealista popatrzy i mówi, o, ja mam taki fajny telefon, jest ciekawy, ale jak za rok wyjdzie nowy model, ale ja też chcę mieć kolejny, prawda? Ile kobiet, prawda, mówi, o, muszę sobie kupić tą sukienkę, ale mija miesiąc, dwa, mówi, ojej, ale ja chcę mieć kolejną, bo już ta mnie nie cieszy. Właśnie takie jest nasze serce. I dlatego, jeżeli chcemy nasycić nasze serce, to potrzebujemy powściągać nasze pragnienia po to, żeby bardziej skoncentrować się na Bogu, bo żadne rzeczy materialne nie ucieszą nas tak mocno, jak bliskość z Bogiem. Chociaż radość z tych rzeczy materialnych też nam jest potrzebna, ale warto, żebyśmy pamiętali, że największą korzyścią jest przebywanie z Bogiem i że właśnie Boży umiar nasyca nasze serca.